Cześć. Dzisiaj znowu, znaczy znowu, po raz pierwszy będą dwa odcinki jednego dnia. I to będą takie, będą jednego dnia, bo będą takie suche, takie bez montażu. W ogóle i to te, jak było pokazywane, w sumie wam pokażę, bo jak było pokazywane, jak o ten właśnie gekon, halo, jak ten gekon linieje, ten już sobie wyliniał, bo on liniał tu, potem przeszedł sobie linieć tam do tej jaskini i po wylince przyszedł tu. Jezus Maria, te świerszcze mnie prześladują. Halo, będzie go widać? Uciekł już. No i jeszcze wracam, bo ja tak się cieszyłem, bo tutaj o, są jaja patyczaka rogatego, nie? Bo w ogóle tam miałem takie wielki pojemnik i chyba te patyczaki mi pozdychały ze starości, bo były, kurde, nawet właśnie nie wiem, jak to wam pokazać. Jak jest taki flamaster, nie? Jest taki, to były co najmniej dwa razy większe od tego flamastra. No to, no. Jeszcze złożyły mi jaja. Te jaja miałem, nie wiem, 3 miesiące i myślałem, że już nic z tego nie będzie, ale nie wyrzucałem ich i dzisiaj tak patrzę, a tutaj jest taki pojemnik na szybko robiony, bo jedno jajo mi się wykluło i zaraz zobaczycie tego młodziaka. O, nawet sobie tu ładnie siedział. Kurczę, nawet go ledwo widać, jest taki malutki. On świeżo się z jaja wykluł. Kurde. Kurde, właśnie nie wiem, jak go mam nawet nagrać. O! No i tu taki pojemnik robiony na szybko. Jest taki mały patyczak, on... Kurczę. Za chwilę wam pokażę przy linijce, ile on ma dokładnie. Już mam linijkę. Wow. Ja cię kręcę.
No tak, nie wiem, ile to jest, 1,5 centymetra. Żyje, żyje, dobra. Właśnie to jest najgorsze, że jak... Bo ja to trzymam w ręce, nie? Na szczęście nic się mu nie stało. Bo ja ten mój sprzęt trzymam w ręce i jak patrzę, to mi się ręka telepie i albo robię to dokładnie i nie widzicie tego, że na przykład robię coś tu, a wy widzicie to, to może tak być, albo dzieje się coś takiego jak teraz. No, taki nieśmiały jest trochę. I zrobiłem mu taki pojemnik, sałatkobox, taki z wermikulitem wilgotnym, żeby mógł sobie łazić po tych patykach. No i to by było tyle na dziś. Na dziś. Oby. <laughs> Cześć.